Jesteśmy w firmie Bemocar, gdzie zamontujemy czujniki cofania i multimedialny monitor do rodzinnego vana do Toyoty Sieny.
Pierwsza część filmu będzie o samych czujnikach. Subskrybujcie więc kanał, żeby nie przegapić drugiej części o monitorze. Na początek metodologia.
Nuda. W ogóle brak akcji jest. Nic się nie dzieje.
Czujnikami parkowania nazywamy czujniki cofania, czyli te na tył samochodu, oraz czujniki najazdu, czyli te na przód. Ok, najpierw zdejmujemy zderzaki i czyścimy ich wewnętrzną część. Przy okazji pokażemy tu dwa różne typy czujników. Czujniki cofania będą tu klasyczne, więc będą nieco wystawać za linię zderzaka. Czujniki najazdu, czyli te naprzód, będą montowane na gładko ze zderzakiem. Elektrycznie szukamy plusa lampy cofania, hamulca oraz plusa po stacyjce. Zdejmujemy panel przedni do montażu przełącznika czujników najazdu. Tu drobna uwaga, w niektórych autach można zamontować moduł automatycznego sterowania przednimi czujnikami. Link do tego modułu wraz z listą aut jest pod tym filmem. Oczywiście przed wierceniem należy rozplanować położenie sensorów. Teraz zobaczymy pierwszą różnicę między tymi dwoma typami czujników. Przy czujnikach cofania po prostu wiercimy zderzak, natomiast czujniki najazdu w tym przypadku są inne i po nawierceniu otworu prowadzącego wyciskamy otwór, a następnie podklejamy sensor. Linki oczywiście w opisie filmu. Kolejny etap, czyli lakierowanie czujników. Właściwie każde czujniki można lakierować, tak żeby były pod kolor auta. To proces kilkuetapowy, więc lepiej, żeby to wykonywał ktoś wykwalifikowany. Zanim sensory wyschną, możemy przeprowadzić przewody do otworów w zderzaku i założyć zderzak z tyłu. Wcześniej znaleziony plus żarówki wstecznego biegu przeprowadzamy akurat w tym aucie do tyłu do podłączenia centrali czujników cofania. Podłączamy wszystko razem. Brzęczyk możemy ukryć gdzieś pod poszyciem auta, bez obaw będzie go słychać. Po wyschnięciu sensory czujników cofania umieszczamy w otworach zderzaka.
Pozostaje przeprowadzenie testu działania.
W zeszłym roku funkcjonariusze na służbowe zakupy wydali prawie 240 milionów złotych. Najdroższy i najciekawszy sprzęt został zaprezentowany w policyjnym hangarze przy lotnisku Bemowo.
To jest nowy śmigłowiec Bell 407. Śmigłowiec przeznaczony do operowania.
Przechodzimy na przód i jak mówiliśmy, tu podklejamy od wewnątrz sensory. Wcześniej zidentyfikowane przewody łączymy z centralą. I ostatecznie można pokazać różnicę. Z tyłu klasyczne czujniki, które wystają trochę poza zderzak, z przodu czujniki flush mount, czyli montowane na płasko ze zderzakiem. Oczywiście można zamontować z przodu i z tyłu czujniki montowane tylko na płasko albo czujniki te, które są wystające poza linię zderzaka. Konieczne linki i kontakt do nas są w opisie tego filmu. Zostawcie suba i do następnego razu.